Zostałem tu przetransportowany. Właśnie tu muszę odnaleźć kolegów z amerykańskiego wojska. Wydostanę się z tej dziury i pójdę ich poszukać. No to ruszamy. <clears throat> Byłem tu kiedyś, ale tego wszystkiego tu nie było. Nie był tu nikt osiedlony, ani nic z tych rzeczy. I teraz muszę odnaleźć moich kolegów. Zobaczymy, może mi się uda. Chodźmy. O, widzę, że żywności mnie brakuje. Świnek dużo, krówek, wszystkiego normalnie. Kurczaki pewnie też gdzieś się skryły. Normalnie full wypas mają. No, widzę, widzę coś. Jakiś dom. Jakieś odgłosy słyszę też. O, domek. O, co tutaj? Mm. Wow, dużo tego. Jakieś odgłosy znowu słyszę. Co to jest? Tu pewnie ktoś się kryje. O, widzę. Musimy przedostać się na drugą stronę. <clears throat> Gdy byłem tutaj transportowany, przeziębiłem się i teraz kaszlę. Właśnie dlatego. No dobra, o, widzę jakiś bunkier mają w skrzynkach, dużo fajnych rzeczy. Czy mało rzeczy, ale magazynki, no to dobra rzecz. Naboje najważniejsze. Dobra, szybko. Żeby nie zauważyli mnie. Chodźmy może... Nie wiem, może jakieś wejście inne do tego znajdziemy. Tutaj. Jakiś włas, klapa czy coś. Może jakaś po prostu dziura, nie wiem. Jakoś musi się dać wejść, jakiś podkop czy coś. O. Tam widzę coś. O. Tam pewnie lasy podpalali. Dobra, o, widzę coś. Chodźmy tutaj. Może będzie coś fajnego.
O. Ktoś tam chyba jest. Dobra. Zaraz to sprawdzę. O, Bartek. Siema. Kibelek mają, łóżka dwa. O, dwa! Jeszcze jedno widzę. Ktoś tam musi być jeszcze. Kuba, siema. Długo was nie widziałem. Niedługo was stąd wydostanę. Wrócę tu po was na pewno, ale... No właśnie, ale jak się stąd wydostać? Ciekawe, jak was stąd wydostanę? Dobra, na razie idę. Wygląda tutaj spokojnie. Przez kraty? Nie, przez kraty nie. Lepiej przez kraty nie strzelać. Przedostaniemy się na drugą stronę może. O! Widzę ludzi. Ruskich żołnierzy widzę. Może jakiś podkop czy coś zrobimy? Nie wiem. Muszę się zastanowić. Przez kraty. Nikogo nie ustrzelę. Dobra, jakiś podkop by się przydał. Może tutaj wtedy? Ten kamień jest, a kilofa nie mam. O! Coś tu jest! Zaraz to zbadamy. U góry po drabinie wejście do jakiegoś domku. A tutaj pewnie ich ukryta baza. No. Ładnie się urządzili nawet. O, jakieś biura widzę. Dobra.
Ciekawe, czemu się nie... No tak, pistoletów nie mają, albo nie mają, bo pewnie muszą mieć to w końcu ruscy żołnierze, ale wręcz mnie nie pokonają. Wow. Pistolet i dużo magazynków. No, przetestujemy może sobie. Tutaj trochę. Dobra. Sobie tutaj rozwalimy to. Płytkę naciskową, postawimy pistolet. Karabin. Znaczy się. Oj, ups. I teraz. O, ładuje się i postrzelajmy. A, słaby. Jakiś gówniany. Dobra, odłożę to na miejsce i wezmę trochę paliwa. Dobra. Dostaniemy się jakoś stąd. O, trochę taka pułapka, ale ja dam radę. Magazynkiem wydrążę dziurki w cemencie, a potem cegłę wyjmę i wydostanę się. Dobra, kopiemy. Ach, trudne. Twarde strasznie ten cement. Ach, ale jakoś dam radę. Jest, udało się. Dobra, teraz następny. No, trudne to. Mocne i twarde. No, jest. Dobra. Dobra, tutaj zobaczymy, coś się kryje. Ciekawe, czemu tam było dwóch. To był mały gabinet. Jedno biurko. Dwóch ludzi. Ciekawe, czemu tylko dwóch. Znaczy, aż dwóch. Powinien być jeden, jedno biurko. Mały pokój. No to jednak coś jest. Wow. No, z tym było łatwo. To sobie to wywalimy. Chwilę, postawimy płytkę. Paliwo, paliwo. O, dokumenty i książka. Będę musiał to zabrać. Tutaj karabinek sobie przetestujemy.
O. Będzie dobry, według mnie przynajmniej. E, mm. Dokumenty później przeczytam. Dokumenty. Dobra. Teraz trzeba wziąć sobie trochę amunicji z tego pistoletu. No i trochę go poużywamy. Strzela dobrze. Zaraz zobaczymy. Czy taki dobry, przetestujemy go na ludziach. Dobra. No. Aha, miałem jeszcze dokumenty wziąć. Dobra. Weźmiemy dokumenty, ale przeczytamy później. Gdy będę miał chwilę dla siebie. No teraz to nie opłaca się za bardzo. Dobra. Pójdźmy tutaj. Siema. Tak, to ty. Bartek. Znaczy Paweł. Piotrek. Sebastian. No i jeszcze Szymon. A. Że wy tu trafiliście, daliście się im złapać. Ja się nie dam, ja jestem twardy. Dobra. Z wami się przywitałem. No dobra, wiecie jak chcę wyjść? Chyba raczej nie. No. Jakoś nie za bardzo. Dobra. Mm. Tutaj może jest coś jeszcze ciekawego. Przeoczyłem może coś. Nic nie ma. To też nie. Arbuzów tamtych nie biorę, bo głodny na razie nie jestem. Jak będę biegał, będę chciał biegać, to tu wrócę. Na razie nigdzie na takie coś się nie wybieram. Na żadne bieganie. Dobra. No co tutaj jest? Coś tu musi być. Jakiś podpowiedź czy coś. Dobra, wydostanę się tędy. Na zewnątrz.
Mniej więcej o, tutaj zrobimy dziurkę. No i możecie się wydostać, wezmę sobie. Przyda mi się jedno łóżko. Drugie też rozwalę. Możecie wziąć rzeczy. Oj, chciałem jedno zrobić. Czyli dwa. Dobra, wezmę sobie łóżko. Oj, dobra. No, możecie wziąć swoje rzeczy i stąd wyjść. Pożegnać się z tym miejscem, już tutaj nie traficie. Ale w sumie w pierwszym błędzie. Po mojej wizycie tutaj. Dobra, może do, w końcu dojść do tamtego domku. Może mi się uda. Ale w sumie w takim deszczu nie opłaca się chodzić. Chyba pójdę, no pójdę i się gdzieś zatrzymam. Będzie w jakimś spokojnym i cichym miejscu. Dobra, okej. Jak to poszło teraz? O, jesteśmy, dobra. Dobra. Widzę, że się wnieśli dwoje. Chodźmy tutaj. Słabo będzie. No tutaj też byłem. Tam byłem, tu byłem. Chodźmy jeszcze dalej. O, fajnie nawet. Nie powiem, że nie jest źle. Ale słabo, no to... Ała. Spadłem. No fuck! Nie. Dobra. A to sobie karabin. W końcu go przetestujemy. Słabo, jeszcze nie dednął. Gin, no. Jeb, jeb. No, wezmę mój Amerykaniec. M szesnaście. Jeb, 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 jeb. Jeb, jeb, jeb. No. Krótki. Aczkolwiek chyba się nie da rozwalić. Ale może? Nie. Rozwalić się da, ale nic tu nie zostało. Dobra, może się wykopiemy gdzieś na dwór, na kogoś tam. Się inaczej nie da wyjść. Dobra. No. Fajny spawn jest.
Ale jakby milion sto krówek widzicie, tutaj bunkier. Świnie. No fajnie, fajnie. Jutro zobaczę, bo trochę więcej widzę.